Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku DKF-u domowego. Z tym możemy sobie dać już spokój, bo to tylko przeszkadza. Czasem wpadłem na taki pomysł, proszę Państwa, że czasem będą pojawiały się odcinki specjalne. Odcinki specjalne, które będą nagrywane najczęściej w niekonwencjonalnej scenerii. Dzisiaj jest to wnętrze mojego samochodu tuż przed rozpoczęciem kolejnych działań zaplanowanych na dzień dzisiejszy. Proszę Państwa, odcinki specjalne to będą też dotyczyły filmów, które nikt nie spodziewał się po mnie, że mogą się pojawić na tym kanale, że mogą się podobać i że można o nich opowiedzieć. Odcinki specjalne będą mocno niekonwencjonalne i mam nadzieję, że wprowadzą nieco świeżego powiewu i czegoś nowego w moją formułę. Dzisiejszy, proszę Państwa, odcinek specjalny będzie dotyczył Park Trailer Boys, czyli Chłopaki z baraków. To sensacyjna i fenomenalna wręcz produkcja, która doczekała się 16 sezonów. Tak, proszę Państwa, od 2001 roku do 2018 roku realizowano ten serial, bo dzisiaj będzie o serialu. Serial Chłopaki z baraków to wielki fenomen w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych i w wielu krajach angielskojęzycznych. Myślę, że w Polsce trochę nieznany, zapomniany, a właściwie co tutaj zapominać, skoro dopiero wciąż to przecież trwa. Nie wiem dlaczego. Postaram się teraz na ten temat chwilę zastanowić. Proszę Państwa, Chłopaki z baraków to serial, który opisuje życie zwyczajne, może i czasem beznadziejne, ale jakże piękne, chłopaków z baraków. Proszę Państwa, serial toczy się w Kanadzie, w pewnym osiedlu Sunnyvale, złożonym właśnie z domków kempingowych, a właściwie z przyczep. W Stanach, w Kanadzie ktoś, kto mieszka w przyczepie kempingowej, to jest tylko ciut, ciut od tego statusu, który ma bezdomny. Niektórzy mieszkańcy tego osiedla mieszkają w samochodach. Dwie główne postacie jest przede wszystkim Rick. Richard, który jest osią fabuły, i jego wielki przyjaciel Rick i wyleciał mi teraz z głowy ten jego przyjaciel oczywiście, mają mnóstwo przygód polegających na drobnych kradzieżach, wyłudzeniach, spuszczania benzyny z baku, ciągłych zatarczek z panem Leahy, który jest supervisor, czyli nadzorem osiedla, ma do pomocy wiecznie nieubranego w koszulkę brzuchatego kolesia. Wszystko dzieje się w dziwnej atmosferze kręconej w charakterze mokumentu. No właśnie, co to jest mokument? Mokument to inscenizowany dokument. Nie mamy tutaj do czynienia z prawdziwym dokumentem. W ten sposób przyczynia się to do tego, że można zamaskować wiele niedoskonałości, wiele szycia z głowy albo po prostu zwykłego spontanu, który dzieje się na ekranie. I dzisiaj też w kategorii takiego spontanu do Was nagrywam swoją radością po prostu z oglądania tego serialu Chłopaki z baraków. Skąd bierze się fenomen i dlaczego tak bardzo chyba w Polsce jest to niepopularne, może mało znane, a o ile się domyślam, ja mam 45 lat i widzowie z mojego pokolenia nie znają tego serialu. Jeżeli kogoś chciałem z nim zaznajomić, to nie, o co chodzi w ogóle, nie, to jest beznadziejne. Poziom pastiszu, radości przede wszystkim, które posiadam z oglądania tego serialu, jest po prostu ogromny. Szczerze Was zachęcam do tego, nie jest prosto dostać się do świata Chłopaków z baraków. Dlaczego? Głównie z Netflixa można ich po prostu pozyskać, obejrzeć. 12 sezonów, do tego jeszcze jakieś odcinki w Europie, planowane są kolejne. To stali się teraz prawdziwi celebryci, kiedy <laughs> już w 2001 roku, kiedy zaczęto nagrywać pierwsze odcinki, myślę, że nikt nie wierzył w to, że to będzie jakikolwiek sukces. Na zwykłym spontanie, gdzieś w jakiejś po prostu zapadłej dziurze w Kanadzie, właśnie, akcja dzieje się w Kanadzie, o tym też warto wspomnieć. Ktoś wpadł na pomysł, żeby nakręcić historię z rzeczywistości ludzi, którzy mieszkają właśnie w takich osiedlach przyczep. Jak tam się żyje, jak tam się mieszka? Wesoło. Trudno mi to teraz opowiedzieć wam, jakie tam są po prostu jaja, co tam się dzieje, jakie przygody, jakie kobiety, jakie też stereotypy. Ale co jest fajne i ważne, że warto być razem, warto zachować dobry humor, trzymać się kupy, mimo że czasem trafi się do kicia. To ciekawe, w Kanadzie najczęściej na kilka miesięcy nie ma odsiadek wieloletnich, to zawsze się wychodzi z tego więzienia i znowu jest się razem i jest totalna, totalna zabawa. Jest też kilku adwersarzy i przeciwników, oprócz wspomnianego pana Lichi. Jest też świetna postać Cyrusa, która pojawia się dosyć epizodycznie. Ja was zachęcam do tego, żeby na Netflixie odszukać Chłopaki z baraków. Doczekali się nawet, wyobraźcie, swojej wersji animowanej i zanurzyć się w ten kanadyjski świat absurdu, trochę śmiesznego, gdzie wszystko uchodzi na sucho. Jeżeli was to pochłonie, jeżeli wam się spodoba, to super, bardzo się będę cieszył. Jeżeli was odrzuci po 5, 10, 15 minutach, okej, nic się nie stało, nie wincie mnie wtedy za moją zupełnie wynaturzoną miłość do tego serialu. Netflix jest to świetne przedsięwzięcie. Ja niewiele o nim wspominałem, ale jak bardzo uzależnia, jak bardzo może być ono swego rodzaju taką gumą do żucia dla mózgu, z pewnością zdajecie sobie sprawę. Czasem można spędzić przed tym telewizorem wiele, wiele godzin, a gdzieś życie mija obok. No tak. Ja w DKF-ie też zacząłem współpracę z Netflixem i puszczamy często ich filmy, na przykład tak było z Irlandczykiem. Mieliśmy nawet przed premierą tego, co można było zobaczyć ten film na Netflixie. Nie wojuję z Netflixem, bardzo się cieszę, chciałbym z nimi współpracować jeszcze dalej, kiedy nas otworzą.
A Was zachęcam do tego, żeby obejrzeć Chłopaków z baraków. Chłopaki z baraków to produkcja, która właśnie podróżuje do Kanady, do dziwnego, absurdalnego kraju, który właściwie jest taką gorszą, generyczną wersją Stanów Zjednoczonych. Tak można przyjąć. Nie ma tam zbyt dużego patriotyzmu. Flagi jak powiewają, to gdzieś na wózku inwalidzkim ojca Ricka. Wszystko dzieje się gdzieś poza czasem, poza rzeczywistością. Gdzieś tylko dorastają dzieci i możemy się z tego wszystkiego śmiać. Śmiejmy się, jak najwięcej śmiechu, nawet w tych trudnych czasach, myślę, że jest nam potrzebna. A w tym serialu znajdziecie kupę, kupę radości. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii na temat tego, czy spodoba wam się ten serial, czy może nie. Jakiekolwiek komentarze mile są widziane. Co jakiś czas będą pojawiać się takie odcinki specjalne, w których to właśnie będę opowiadał o filmach bzdurnych, absurdalnych, których się może czasem warto też wstydzić, że komuś się podobają, ale przede wszystkim Chłopaki z baraków to jest coś nowego. Coś nowego, coś interesującego, coś, co potrafi zaciekawić, zainteresować, rozśmieszyć. Właśnie, właśnie rozśmieszyć. Ja nie będę analizował tego serialu, tutaj wypunktowywał poszczególnych postaci, analizował tych różnych ich przestępstw, przewinień, jak bardzo jest to inscenizowane, ile tam jest po prostu tego. Myślę, że powstało dużo w internecie, szczególnie anglojęzycznych, różnych opisów i zachwytów i stron fanowskich też tego. Co ciekawe, w naszym kraju nie za bardzo. Myślę, że mówiłem o swoim pokoleniu, ale o tym pokoleniu chyba dwudziestolatków, chyba tam u nich jest bardziej popularny też i Netflix, i co za tym idzie też produkcje właśnie z tego Netflixa. Niemniej jednak, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Oglądajcie Chłopaki z baraków, 12 sezonów. Odcinki są po około 20 minut, więc łatwo można łyknąć każdy kolejny, na przykład przed pracy, po pracą, w trakcie. Gdziekolwiek się tylko da. I warto też wracać, bo one się nie nudzą, bo te schematy się powtarzają, więc właściwie nie wiemy, w którym jesteśmy odcinku. Trochę przypomina mi to być może właśnie słynne brytyjskie seriale, takie właśnie pełne nonsensu. Niemniej jednak bardzo, ale to bardzo Wam polecam. Do zobaczenia w kolejnym DKF-ie domowym. Zobaczymy, gdzie będzie, prawdopodobnie u mnie w domu znowu z paprotką. A teraz przypominam raz jeszcze. Chłopaki z baraków. Do zobaczenia.